W tej świątyni tego wieczoru przybywa do nas największa cudotwórczyni, jak powiedział o niej jeden z papieży. I przybywają jej rodzice, Ludwik i Zelia Martin. Ich życie było ciężkie, tak jak wielu spośród nas. Przeszli przez wiele cierpienia, trudów, przeciwności. Przybywają do nas z przesłaniem, ale też z pomocą. I jeśli patrzymy na życie Zelii i Ludwika Martin, to mają dla nas przesłanie czterech filarów. Pierwsze: kochaj Boga, kochaj Jezusa ponad wszystko, bardziej niż wszystkich. Kochaj Boga bardziej niż wszystkich. I tego nas uczą swoim ciężkim życiem. I drugi filar? Ufaj Bogu bardziej niż sobie. Ufaj Bogu bardziej niż wszystkim. W każdej doli, w dobrej i w złej doli. Trzeci filar? Miej cierpliwość, miej wytrwałość, miej cierpliwość. Przygotuj się na utrapienia. Przejdź przez to. Co przyjdzie na ciebie, zgadzaj się z wolą Boga. I z trudną wolą Boga musieli się zgadzać i Zelia, i Ludwik. Od początku. Wielkie pragnienie przecież. Mama jej, Zelii Martin, bardziej preferowała brata i siostrę starszą. I ona była taka po prostu. Siostra wstąpiła do wizytek, do ZTA, ale Zelia też pragnęła. Jej rozmowa z matką przełożoną w 18 roku życia trwała zaledwie kilkanaście minut i odesłali ją. Z niczym. Zawód, rozczarowanie i musiała się pogodzić z tym już na samym początku. Ludwik tak samo aspirował do życia zakonnego. Nawet podjął trud nauczenia się łaciny i to 2 razy, a jednak nie był w stanie. Spotkali się na moście w Alençon. Na moście w Alençon. I do Zelii Jezus w duszy powiedział: oto ten, którego wybrałem dla ciebie. Zakochała się od pierwszego wejrzenia. 3 miesiące później wzięli ślub o północy. 3 miesiące później. I wytrwali, bo Bardziej kochali Boga i szukali Jego woli, godzili się z nią, trudną nieraz, ufali Mu. I czwarty filar, bardzo ważny, nie poddawaj się. Choćby nie wiem co, nie poddawaj się. Miej męstwo, wytrwaj. 25 grudnia, tak jak wspomniałem na początku, o północy po pasterce przychodzą do domu. Ceremonia, jak zawsze, wyjmowanie ze skarpety, wyjmowanie prezentów. Tatuś mówi, no wreszcie, może to już ostatni raz i będzie koniec. No bo Tereska już dojrzała, już była starsza. Celina, która była obok niej, widząc łzy, które lecą po jej policzkach, przygotowana była już na wybuch histerii i rozpacz. A Teresa nagle w Dziejach Duszy pisze bardzo pięknie, oględnie. Mówi, przyszedł Jezus mi z pomocą, dzieciątko Jezus, które się rodzi, i dał mi siłę do tego, żebym z uśmiechem poleciała i jakbym nie słyszała, jakbym w ogóle nie czuła tej przykrości, z radością, z uśmiechem wydobywałam tak, jakby nigdy się nic nie stało. Po latach na łożu śmierci, w infirmerii, gdy z Celiną wspomina to wydarzenie, mówi do Celiny: nie sądź, że łaska Boża wszystko, Boże Narodzenie wszystko za mnie uczyniła. Musiałam uczynić wielki wysiłek, bo chciałam. Wielki wysiłek przezwyciężania siebie. Nie poddawaj się, nie poddawaj się. W 2005 roku relikwie Teresy przybyły do Polski po raz drugi, teraz są trzeci chyba raz. Przybyły do Polski. Młoda dziewczyna, Stefania, miała już za sobą próbę samobójczą. Lewa dłoń po operacji, dwa palce zdeformowane, obrzęk plus artretyzm i reumatyzm. W 2008 roku w jej miejscowości relikwie znowu się pojawiły. Czuwała, czuwała, modliła się przed relikwiami dość długo.
A wreszcie podeszła do relikwiarza, położyła chorą rękę na relikwiarzu i modliła się całą duszą, żeby Tereska jej pomogła. Kiedy wychodziła z kościoła, poczuła tak intensywny zapach róż, że powie, czułam się jak w niebie. Całą noc nie mogła spać. Następnego rana poszła do przychodni umówić się na wizytę lekarską. Lekarz zbadał, zrobił prześwietlenie i mówi: proszę pani, nie rozumiem, ale jest pani zdrowa, ma zdrową rękę. Mogła swobodnie ruszać i wszystkie dolegliwości minęły. Natomiast powiedziała coś bardzo ciekawego. Teresa została w moim sercu. Zmieniła moje życie. Jezus stał się jedyną miłością mojego życia. Od 1945 roku Teresa po wojnie odwiedza swoją ukochaną Francję. Przemierza kraj od Paryża po najmniejszą wioskę w ciągu 2 lat. Pielgrzymuje od tamtego czasu po wszystkich krajach, 5 kontynentach. W swoich relikwiach pociąga miliony osób do Jezusa. Zadziwia zrezygnowanych pasterzy, którzy mówią już po chrześcijaństwie, już puste kościoły. Ciągną do kościoła pociągnięci urokiem jej piękna duchowego, miłości. Teresa nigdy nikogo nie wykluczała ze swojego serca, ze swoich łask. Pomagała wszystkim, każdego dnia, wieku, stanu, bez względu na religię i wiarę, narodowość, kolor skóry czy światopogląd. W Kairze, w kraju muzułmańskim, Koptowie mogli wystawić jej bazylikę. Do dzisiaj przy jej relikwiarzu w tej bazylice modlą się muzułmanie i zostają wysłuchani. Przychodzą tam również muzułmanie, nie tylko prawosławni, koptowie, katolicy, ale muzułmanie dzień w dzień, cały dzień i przychodzą ze wszystkimi najmniejszymi sprawami. Uzdrawia, wysłuchuje każdego. W czasie I wojny światowej pewna siostra zakonna, Niemka, zachorowała ciężko, tak, że była umierająca. Całe zgromadzenie modliło się do świętej Teresy o uzdrowienie. Niemka. I pewnego dnia przełożona przyszła do niej, przyniosła obrazek świętej Teresy i mówi: módl się do niej, bo i my się modlimy, a ona cię uzdrowi. A ta odrzekła: Teresa jest Francuską. Czy zechce mnie uzdrowić? Ja jestem Niemką. Na co przełożona: ależ ona pomaga wszystkim. Ma wielkie serce. I od tego momentu prosiła. Została uzdrowiona. Wśród uzdrowionych byli Żydzi i muzułmanie, wątpiący i niewierzący, buddyści i hinduiści, nie tylko pobożni i świątobliwi. 30 września 1897 roku zmarła w Lisieux, w samotności tak naprawdę, ale przełożona Karmelu uczyniła dwa niesamowite gesty. Gdy konanie się zbliżało, powiedziała do sióstr: otwórzcie wszystkie drzwi, otwórzcie okna. I wtedy nagle zjawiło się mnóstwo ptasząt, które świergotały przez długi czas ku zdziwieniu wszystkich sióstr. Gdy zmarła, siostra, która była najbardziej trudna w zakonie, w tej wspólnocie, po pogrzebie, po egzekwiach, przychodzi do swojej celi i nagle czuje tak intensywny zapach fiołków, że szuka ich wszędzie. Nie może znaleźć. Siada na łóżku, zastanawia się i nagle przypomina sobie, że jeszcze przed śmiercią w ciężkiej chorobie, gdy zabroniono jej przychodzić do infirmerii, odwiedzać Teresę, ona zebrała z ogrodu bukiecik fiołków i położyła na parapecie, żeby sprawić Teresie przyjemność. Pomyślała od razu o niej. Teresa nigdy nie pozostawiła żadnego gestu dobroci wobec niej bez wdzięczności, bez okazania miłości, życzliwości, wdzięczności. Najmniejszy, nawet taki. I to był pierwszy cud. Drugi to ten, że inna siostra, gdy wystawiono w katafalku w chórze zakonnym jej ciało, cierpiała od wielu lat na migreny, nieustanne bóle głowy z powodów wewnętrznych i wspomina w procesie beatyfikacyjnym, że podeszła blisko i położyła swoją głowę na jej stopach. I tak trwała dość długo w modlitwie, modląc się do tej właśnie swojej siostrzyczki, która zawsze była dla niej dobra.
Kiedy skończyła swoją modlitwę, poszła spać, przespała bezboleśnie całą noc. Rano wstała i zdała sobie sprawę, że nie ma żadnych bóli, boleści. Mnożyły się cudowne uzdrowienia już po jej śmierci. Stawały się tak liczne, że nikt ich nie spisywał. Huragan chwały. I dziś również. Wspomnijmy tylko o dwóch bardzo pięknych. Mała Ren, czyli królowa Fouquet, 4,5 lat, w Lisieux, 1906 rok. Włókniste zapalenie rogówki. A wiemy, co to jest. Powieki sklejone, oczy czerwone, rogówka pokryta plamami. Lekarz stwierdził, nieuleczalna. Zakonnica poradziła matce, żeby zaprowadziła dziecko na grób Teresy i poprosiła o uzdrowienie. Po pewnych wahaniach matka tak uczyniła. 26 maja 1908 roku poszła rano na mszę świętą w intencji uzdrowienia córeczki. W domu córka została razem ze swoją starszą siostrą i w pewnym momencie doznała ataku boleści. Nagle w tych boleściach uspokoiła się dziwnie i wpatrzona była w jedno miejsce tuż przy łóżku. Siostra miała 9 lat. Nie tylko wpatrzyła się, ale uśmiechała się. Czemu się uśmiechasz? Do małej Tereni. Wzięła mnie za rączkę. Miała welon cały w słońcu. Gdy matka wróciła, zobaczyła córeczkę, która normalnie widzi. Więc jak zawsze mówi, załóż okulary, przyniosą ci trochę ulgi. Ale mamo, ja widzę tak jak ty. Podeszła bliżej okna, spojrzała na jej oczy i nagle zaszokowana krzyczy na męża. Chodź, zobacz, śmiałeś się z mojej ufności, spójrz na jej oczy, są zupełnie zdrowe. Potem poszli do Karmelu w Lisieux, do sióstr, opowiedzieli o wszystkim, co się stało, a siostra Agnieszka tylko zapytała tej maleńkiej, powiedz mi, a jak Tereska wyglądała? A ta mała mówi, wyglądała tak jak ty. Wyglądała podobnie. Edith Piaf powiedziała, ona pochwyciła mnie i to na całe życie.
Edith Gassion, Edith Piaf, została porzucona przez matkę i oddana babci, a babcia była artystką i alkoholiczką, słabo się opiekowała nią. Ojciec więc też miał na imię Ludwik, po wojnie dał ją na wychowanie do Luizy, do swojej matki Luizy, która prowadziła dom publiczny. Miała 18 miesięcy Tereska, Edyta, kiedy tam się znalazła. Pokryta ranami od stóp do głów, niedożywiona, zapalenie oskrzeli i świerzb. Po tygodniu leczenia odzyskała siły, ale straciła wzrok. Zapalenie rogówki, infekcja, podobnie jak tej małej 10 lat wcześniej. Babcia Luiza miała w domu zdjęcie Teresy. 10 lat wcześniej Tereska uzdrowiła małą Reine Fouquet w Lisieux. Skoro ją uzdrowiłaś, powiedziała, możesz uzdrowić i Edith. Cały dom modlił się za nią. Jak ktoś nie wierzy, że prostytutki też mogą być wysłuchane, to to jest właśnie ten przykład, że jak ktoś jest w grzechu, także ciężkim i ma kiepskie życie, to nie znaczy, że Teresa go nie wysłucha i musi się najpierw poprawić, a potem go dopiero przyjść i żeby być wysłuchanym. Od nas zależy, czy wyzdrowieje. Zebrała pani Luiza wszystkie te dziewczyny, pensjonariuszki swoje i powiedziała: módlmy się, od nas zależy, czy Edith zostanie uzdrowiona. Ufność Luizy była wielka. Zamknęła dom publiczny na jeden dzień i udała się z pielgrzymką z Edith na grób Teresy. 19 sierpnia 1921 roku, 4 dni po ogłoszeniu czcigodną świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, razem z 5 pensjonariuszkami ubranymi na czarno, bez żadnych wcięć, bez dekoltów i bez żadnych kapelusików, tylko na czarno, przyszły do Lisieux. W katedrze msza święta, a Edith całą mszę świętą przespała, zasnęła. Ale wstyd, powiedziała, zepsułam całe spotkanie z małą Teresą, ale małej Teresie to nie przeszkadzało. Zrobiła to, co chciała. Poszły na cmentarz. Wcześniej kupiły róże. Garść ziemi wzięły z grobu, włożyła pani Luiza do woreczka i pojechały, wróciły z powrotem.
Edyta modliła się przy grobie Teresy, mówiąc: przywróć mi wzrok, nie mogę się doczekać, by Ciebie zobaczyć. Tereska rozumie nawet te słowa, których nie wypowiadamy, powiedziała pani Luiza, gdy przy grobie nie wydarzył się cud. Nosiła przy sobie woreczek z ziemią mała Edyta, a babcię zaczęła ogarnąć zwątpienie. Mimo to 28 sierpnia 1921 roku jeszcze raz poprosiła Teresę o uzdrowienie Edyty. Cały dzień była w gorączce, a o 19:00 tego samego dnia zeszła do kuchni z opaską, którą miała na oczach. Widziała. Pobiegła do pianina w salonie, które zawsze słyszała, ale nigdy nie widziała i dotykała. I tak zaczęła się przygoda Edyty z Teresą od Dzieciątka Jezus. Do końca życia zachowała tę właśnie prostotę, miłość. Nie było żadnego występu jej, zanim nie poprosiła Teresy i nie powiedziała: dla ciebie śpiewam. Tak było także przy końcu jej życia. Teresa od Dzieciątka Jezus powiedziała swego czasu: bez miłości wszystko, co czynimy i przeżywamy, jest szare i bez wartości. Moje serce zostało stworzone do takiej właśnie miłości, miłości Jezusa. Tę miłość udowadniała, jak wiemy, czynami, ofiarami, poświęceniem. Bo miłować, jak powiedziała, to dać wszystko i dać samego siebie. I na całą wieczność odnalazła małą drogę zaufania, całkowitego zdania się na Boga, widząc ją już u rodziców, widząc ją już u matki, u swojego ojca. I jeśli powiedziała, że wspomnienie moich przewinień upokarza mnie, to dodawała: uczy mnie jednak nie opierania się na własnych siłach, ukazuje mi, że jestem słaba. Wspomnienie moich przewinień uczy mnie pokory, zachęca do ufności w miłosierdzie, a wystarczy uniżyć się przed Bogiem, znosić cierpliwie swoje biedy i niedoskonałości i nie poddawać się. Dlatego też z ufnością zaśpiewamy główne przesłanie teraz tej właśnie maleńkiej drogi, którą macie na kartkach. Ponieważ już wszyscy prawie śpią, to żeby się obudzili, to zaśpiewamy. Jest to pieśń ułożona przez naszego karmelitę, Francuza, brata Eliada który razem z małym, wtedy to 15-letnim Grzegorzem, podczas właśnie nawiedzenia relikwii w Paryżu doznał olśnienia, a poszukiwał sensu i drogi swojego życia i pewnego dnia wieczorem, tak jak my, przyszedł właśnie do kościoła, gdzie były relikwie, podszedł do relikwiarza, wiedząc o niej i poprosił ją o to, żeby obdarzyła go światłem, co ma zrobić, dokąd iść. I odnalazł swoje powołanie razem z Nataszą Saint-Pierre właśnie śpiewał tę pieśń. Spróbujmy. Nikt nie kocha tak jak On, życie swoje za mnie dał. Jezus umiłował mnie, oddał wszystko to, co miał. Dla miłości Bóg powołał mnie. Bo kochać wszystko dać, bo kochać wszystko dać, bo kochać wszystko dać, samego siebie dać, dla tej miłości żyć, przez całą wieczność być, bo kochać wszystko dać, samego siebie dać. Bez miłości po co żyć, bez niej po co marzyć, śnić, wszystko bez niej traci sens, traci wartość, traci cel. Dla miłości Bóg powołał mnie. Bo kochać wszystko dać, bo kochać wszystko dać, bo kochać wszystko dać, samego siebie dać, tej miłości żyć, przez całą wieczność być, bo kochać wszystko dać, samego siebie dać, samego siebie dać. W ciszy pomódlmy się.